No, witajcie, drodzy moi widzowie. No, wczoraj byłem w Warszawie, dzisiaj wróciłem z Warszawy. Fajna była podróż, podobała mi się. No, elegancko. Może będzie ta dziewczyna w końcu. Jestem zadowolony. Pochodziłem sobie trochę po Warszawie. Fajnie, elegancko i jest ok. No. Trochę, trochę coś mi tu takiego przyniesie jakąś taką fajną yy, satysfakcję. No. Fajnie z tą, z tą dziewczyną sobie porozmawiałem. Ona taka rewel-, rewelacja, ta dziewczyna. Ja jej kawę postawiłem. Fajna taka dziewczyna, ona mi się podobała. No. Ale mówię, no. Teraz, teraz ja muszę tą dziewczynę zaprosić do siebie. No. Na, ja, na jakąś romantyczną kolację, no. Żeby to miało ręce i nogi, no. No i też tak sobie sie-, siedzę właśnie w domu. Fajnie. No. Będę sobie odpoczywał po ciężkiej podróży. Wiadomo, to się jedzie sześć godzin, to nie ma tam, że po prostu jedziesz dwie godziny, to jedzie się sześć godzin, no. No. No, także jak to krótko mówiąc, yy, po, branie na pieska kobietę, no, że, że dała się kobieta skusić na, na każdą tą, do mnie na miłość, no. Jak ja się pojawiłem z pieskiem, no to ta kobieta się pojawiła, no. No, a ja jej zaproponowałem kawę, no, bo ta dziewczyna mówiła, że po prostu tam, mm, że ona postawi kawę, a ja powiedziałem, że to ja już postawię kawę, no. No, ale fajna kobieta, podoba mi się, no. Mam nadzieję, że do mnie będzie dzwonić, będziemy sobie rozmawiać i będzie to wszystko rewelacja, no. No, teraz wiadomo, no. Może jak będzie jej zależeć, to będzie dzwonić do mnie ta dziewczyna, no. I będzie wszystko elegancko, no. No. Także drodzy moi widzowie, zapraszam was do drugiego mojego filmu.